Jeśli chodzi o tą reklamę, no to przede wszystkim dla nas najbardziej dopuszczalne jest wycięcie tych drzew.
Miesiąc temu w tym miejscu na styku ulic Garbary i Estkowskiego nielegalnie poprzycinano kilka drzew. Teraz, co ważne, także nielegalnie, pojawiła się tu wielkoformatowa reklama książek z rekolekcjami.
I kamienica, na której jest powieszona ta reklama, nie jest wpisana indywidualnie do rejestru zabytków, ale znajduje się na terenie objętym ochroną konserwatorską. I na wszelkie tego typu działania, w tym wieszanie elementów reklamowych, niezbędne jest uzyskanie pozwolenia konserwatorskiego. W tym przypadku, w przypadku tej reklamy, takiego pozwolenia nie ma.
Proszę zobaczyć, to są te same drzewa.
I one by były na takiej wysokości.
Tak.
Osiedlowy radny Tomasz Dworek był świadkiem nielegalnej wycinki, której dokonano jeszcze zanim na ścianie kamienicy pojawiła się obecna reklama. Jednak radny już wtedy przypuszczał, że przycinanie drzew może być związane z wieszanymi od lat w tym miejscu reklamami.
Jeżeli zwrócimy uwagę na drzewa, które są przy reklamie, które zazwyczaj na tej ścianie wisi, te drzewa są malutkie. Obok są spore drzewa, więc systematycznie w ciągu kilku lat te drzewa były rokrocznie przycinane.
Reklamy w tym miejscu pojawiają się już od lat. Osiedlowy radny Krzysztof Sroczyński wskazuje, że miasto powinno się jak najszybciej zająć tym tematem i doprowadzić do tego, że reklama zostanie usunięta.
Bardzo byśmy chcieli, żeby miasto bardziej angażowało się w tego typu działania regulujące kwestie nielegalnych reklam i również, żeby takie działania do jak najszybszego uregulowania, tym bardziej tej reklamy, wsparło nas i zadziałało w taki sposób, żeby no, tych reklam po prostu nie było.
Miejski konserwator zabytków podkreśla jednak, że takie procedury trwają. Ze względu na to, że ulica Estkowskiego jest już poza obszarem Parku Kulturowego, Straż Miejska nie może po prostu nałożyć mandatu, co przyspieszyłoby sprawę. Jednak jak podkreśla miasto, podjęto już pewne kroki, by usunąć reklamę.
Skierowaliśmy pismo do właścicieli o wyjaśnienie sprawy oraz o niezwłoczne usunięcie baneru. I rozmawiamy też z firmą reklamową, która odpowiada za powieszenie tego elementu.
W sprawie nielegalnej wycinki drzew w tym miejscu także zostały złożone odpowiednie pisma. Już w styczniu Zarząd Dróg Miejskich powiadomił o tym policję. Paula Borowska, Puls Dnia.